Pippi Langstrumpf. Rudowłosa, piegowata Pippi ze sterczącymi warkoczykami wraca z dalekiej podróży. Czy wścibskiej pani Pryselius uda się umieścić naszą bohaterkę w domu dziecka? Czy Tommy i Anika nadal będą się nudzić, grając w krykieta? Czy zbiegli z więzienia przestępcy zdobędą skarb, jaki znajduje się w domu Pippi? A co o tym wszystkim myślą dwaj miejscowi policjanci, których ulubioną rozrywką jest łowienie ryb? Odpowiedzi na te pytania znajdziesz, oglądając film o przygodach małej Pippi. Pippi Langstrumpf.